Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Oczywiście na diecie keto byłoby wszystko idealne, to znaczy tracimy masę ciała, tak? Tę tłuszczową masę ciała. Budujemy mięśnie, tak? Widzimy wysportowane osoby, które są na diecie keto, tak zwany też fenotyp LMHR, o którym już wcześniej mówiłem. Prawidłowa glikemia na czczo, tak? Prawidłowe wydawałoby się ciśnienie tętnicze. No wszystko w porządku, tylko ten cholerny cholesterol LDL wybity w górę, tak? Trójglicerydy mogą być bardzo ładne, na przykład 70-80 mg na decylitr, przy normie obecnie poniżej 100 mg na decylitr. Ale cholesterol czasami jest wybity w górę. No oczywiście, jeżeli jest to dieta oparta głównie na tłuszczach zwierzęcych i mięsie czerwonym, ten cholesterol często jest wysoki. Natomiast jeżeli jest to dieta ketogenna, oparta na przykład na czym? Bo można skonstruować dobrą dietę ketogenną, oparta na przykład na orzechach, na przykład na olejach roślinnych, tutaj na przykład oliwa z oliwek, czy olej lniany wysokolinolenowy, oparta na warzywach niskowęglowodanowych, no to ten cholesterol, nawet LDL, może utrzymywać się w normie i może to być zdrowa dieta ketogenna, jak najbardziej. Ale problem jest na przykład u tych osób na diecie ketogennej, że często próbują mówić, że ten LDL nie powoduje miażdżycy i szukają jakichś tam wyników badań w internecie pod swoją tezę, co już mówiłem kiedyś, że to się nazywa cherry picking albo właśnie in publication bias. Czyli to, co chcielibyśmy wyszukać, tak? To, co żeby nam pasowało, żebyśmy nie musieli rezygnować z tych smażonych, prawda, steków czy smażonego tłustego mięsa. I okazuje się, że dwie takie teorie sobie część z tych osób stworzyła. Pierwsza to jest taka, że istnieją LDL o różnej gęstości, czyli my mamy generalnie cholesterol czy lipoproteinę o małej gęstości LDL, która jest nazywana tym złym cholesterolem, i lipoproteinę o dużej gęstości, czyli ten w cudzysłowie dobry cholesterol HDL. Natomiast część osób uważa, że w obrębie LDL istnieją jeszcze takie podfrakcje, czyli lipoproteiny o małej, średniej i większej gęstości i te o większej gęstości działają mniej szkodliwie, a te o małej gęstości bardzo szkodliwie. I że na diecie ketogennej głównie mamy LDL, ale o tej większej gęstości. Moi drodzy, dalej to jest LDL, więc czy to będzie bardziej czy mniej szkodliwe, to nadal jest szkodliwe działanie. Wiadomo, że możemy mieć na przykład HIV, możemy mieć przeziębienie. Jedna choroba jest poważniejsza od drugiej, ale no niestety nie chcielibyśmy mieć żadnej. Więc w dalszym ciągu jest to ta lipoproteina o niskiej gęstości, która powinna być jak najniższa.
Natomiast drugim argumentem, często stosowanym na diecie ketogennej, jest to, że za zawał serca, rozwój miażdżycy odpowiada uszkodzenie śródbłonka naczyń. Jeżeli on zostanie uszkodzony w wyniku na przykład nadciśnienia tętniczego albo u osoby z cukrzycą w wyniku powstawania AGE, czyli zaawansowanych produktów glikacji białek, na przykład kolagenu, to wtedy tam się robi stan zapalny, w który wnika ten cholesterol, prawda, i buduje się blaszka miażdżycowa, która później ulega uwapnieniu. Ale wiele osób mylnie sądzi, że gdyby nie doszło do tego uszkodzenia, no to ten cholesterol by tam nie wniknął. I osoby na diecie ketogennej rzekomo zdrowe, o sylwetce LMHR, z prawidłowym stężeniem trójglicerydów, prawidłowym ciśnieniem tętniczym i prawidłową glikemią na czczo, uważają, że jeśli mają wysoki LDL, ale nie mają innych czynników ryzyka, to przez te nieuszkodzone naczynia, na przykład z powodu cukrzycy, z powodu nadciśnienia, ten LDL nie będzie szkodził. Otóż to jest błąd. Dlaczego? Dlatego, że LDL może wnikać w głąb naczyń poprzez specjalne receptory, na przykład LDL receptor, tak? Które mogą znajdować się i na makrofagach, i na śródbłonku. To znaczy, że jeżeli dochodzi do internalizacji, czyli wnikania tego cholesterolu, gdy jest w wysokim stężeniu, no to wtedy nie musi być uszkodzenie śródbłonka naczyń. Oczywiście to uszkodzenie sprzyja, przyspiesza i zwiększa prawdopodobieństwo. Natomiast jeśli go nie ma, to cholesterol będzie wnikać przez nieuszkodzony śródbłonek, wykorzystując receptory, tak, dla cholesterolu. Będzie po prostu pochłaniany i wnikany do środka. Oczywiście ten proces będzie mniejszy, w mniejszym stopniu przebiegał niż przy uszkodzeniu naczyń, tak jak już powiedziałem, ale jeżeli jest to stężenie bardzo wysokie, to również tutaj do takiej sytuacji może dojść. To jest pierwsza sprawa, czyli ten cholesterol tam już w naczyniu, w środku, we wnętrzu, tak, będzie pochłaniany przez monocyty, które tam się dostaną, przekształcą w makrofagi, a później pochłoną ten cholesterol, bo monocyty zeżrą wszystko, co im wpadnie pod nogi, może nie pod nogi, ale na co napotkają. W zasadzie makrofagi, tak? I zaczną wyrzucać cytokiny, indukując stan zapalny, czyli może być taka sekwencja, że cholesterol LDL wnika do naczynia, tam się utlenia, tam jest pochłoniany przez makrofagi i tam jest przez te makrofagi utleniany i wywołuje stan zapalny, mimo że nie było uszkodzenia śródbłonka. I druga sprawa jest taka, że w zasadzie istnieje zależność. Im wyższy LDL, tym więcej utlenionego cholesterolu, oxyLDL. Bo cholesterol LDL może się utleniać do oxyLDL, a im więcej utlenionego cholesterolu, to wtedy tym większe ryzyko uszkodzenia śródbłonka i zapoczątkowania procesu zawału miażdżycy. Czyli dlaczego wysoki LDL sam w sobie jest zły? Bo po pierwsze utlenia się do oxyLDL, który jest szkodliwy, wywiera bezpośrednie działanie szkodliwe, a po drugie dlatego, że może wnikać do naczyń i tam się utleniać, na przykład lub być utleniany przez makrofagi tkankowe, co zapoczątkowuje uszkodzenie naczyń i rozwój miażdżycy.
Dlatego jest teraz zasada the lower the better, cholesterol LDL powinien być jak najniższy u osoby bez czynników ryzyka, czyli bez cukrzycy, nadciśnienia, choroby nerek, która nie pali papierosów, z prawidłową wagą ciała poniżej 115 mg na decylitr. Jeżeli są czynniki ryzyka, to poniżej 100, poniżej 70 mg na decylitr. Czy może być zbyt niski? Generalnie nie. Tak jak powiedziałem, nie ma dolnej wartości. Jeżeli ktoś ma bardzo niski, poniżej 30, poniżej 40 mg na decylitr, a stosuje normalną dietę, nie jest tutaj osobą, która bierze leki, takie jak statyny, to należałoby się zastanowić, czy na przykład nie jest osobą niedożywioną, wykonać badania antropometryczne, ale również na przykład enzymy wątrobowe oznaczyć, aspat, alat, TSH, wykluczyć nadczynność tarczycy, chorobę wątroby. Jeżeli tutaj wykluczymy niedożywienie, chorobę wątroby, nadczynność tarczycy, to należy się cieszyć, że ten LDL jest taki niski. Moi drodzy, i tutaj kolejna kwestia, czyli tutaj chciałbym powiedzieć, że sam LDL, nie skupiamy się na podfrakcjach, nie skupiamy się na tym, czy on jest utleniony, czy nie, sam LDL powinien być jak najniższy. Natomiast oczywiście ktoś mi zadał pytanie, to dlaczego medyczne laboratoria diagnostyczne oferują oznaczenie oxyLDL? Czy to nie jest tak, że badanie LDL, które de facto często jest wyliczane z pewnego wzoru, tak zwanego wzoru Friedewalda, jest przestarzałe, a my powinniśmy teraz oznaczać oxyLDL? Otóż nie. To badanie oxyLDL jest badaniem naukowym. Ono nigdy nie zostało wprowadzone do rutynowej diagnostyki i nie powinno być wykonywane, ponieważ wasz lekarz przepisze wam leki i podejmie decyzję terapeutyczną na podstawie LDL, a nie na podstawie wymyślonego sobie oxyLDL. Bo jeżeli masz nawet oxyLDL w normie, a LDL wysoki, to i tak za chwilę możesz mieć wysoki oxyLDL, bo nie masz gwarancji i nie wiesz, kiedy ten LDL się utleni do tej formy utlenionej, czyli oxyLDL. I tutaj faktycznie medyczne laboratoria diagnostyczne oferują takie badanie, które można wykonać, ale tylko z ciekawości. Ono nie jest, tak jak powiedziałem, dla lekarza podstawą podejmowania decyzji terapeutycznych. Więc po co takie badanie wykonywać? Medyczne laboratoria diagnostyczne mogą być placówkami komercyjnymi, które wykonają dla klienta każde badanie, jeżeli klient zapłaci, klient nasz pan. Nieważne, czy to badanie będzie miało wysoką czy niską wartość diagnostyczną, ważne, żeby to nie było badanie z zakresu pseudodiagnostyki, tak jak na przykład badanie żywej kropli krwi czy biorezonans. Jeżeli jest to badanie laboratoryjne rozrobione lege artis, to nawet jeżeli wartość diagnostyczna tego badania jest żadna czy mała, to oczywiście jeżeli zapłacicie, to będziecie mieli takie badanie, pytanie po co?
Z ciekawości Wam powiem, że również HDL może się utleniać do oxyHDL, który jest szkodliwy. I na ten temat już nagrałem osobny film, że nawet wysokie stężenia HDL, który był uważany za dobry cholesterol, też są niedobre, jeśli towarzyszy temu wzrost całkowitej ilości cholesterolu, bo HDL też może się utleniać i traci swoje funkcje jakby ochronne na śródbłonek naczyń, a zaczyna być właśnie tą cząsteczką, która jest pozbawiona tego ochronnego działania, zaczyna wywierać efekt niestety proaterogenny i o tym też trzeba pamiętać. Przypomnijmy zatem na koniec, cholesterol całkowity powinien wynosić poniżej 190 mg na decylitr, HDL powyżej 40 mg na decylitr u kobiet, 45 mg na decylitr u mężczyzn, ale też nie za wysoko. Uważa się, że tak do 80-90 mg na decylitr to wszystko powinno się jakby zamykać w tej całkowitej wartości cholesterolu 190 mg na decylitr, LDL poniżej 115 mg na decylitr u osób bez ryzyka, natomiast trójglicerydy, ta norma wynosi poniżej 100 mg na decylitr, niedawno było jeszcze 150 mg na decylitr. Dlaczego te normy się zmieniają? Ja Wam mówiłem w osobnym filmie. To wcale nie chodzi o to, żeby Big Pharma się bogaciła. Moi drodzy, ostatnio chciałem zrobić przyjemność pewnej kobiecie z dzieckiem, którą spotkałem, zaczepiłem ją i mówię, że pani syn jest taki jak pociąg. Co, dziękuję za miłe słowa, znaczy, że co, że taki silny, taki mocny. Nie, opóźniony. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.